Kość przedramienia, skeleton antebrachii. Składa się z kości promieniowej, czyli os radii, i kości, kości łokciowej, os u, czyli ulna, między którymi jest przestrzeń międzykostna przedramienia, spatium interosseum antebrachii. No i kość promieniowa składa się, jak każda kość długa, z końca bliższego, trzonu i końca dalszego. Koniec bliższy składa się on z główki kości, pro, kości promiennej, czyli caput radii, na której znajdujemy powierzchnię stawową zwaną dołkiem głowy, fovea capitis, która służy do połączenia z kością ramienną. Niżej znajdujemy słabo wyraźną szyjkę kości ramiennej, collum radii, a pod nią, a na powierzchni przednio-przyśrodkowej znajdujemy guzowatość promieniową, tuberositas radii. U psa oprócz tej guzowatości znajdujemy na powierzchni przednio-bocznej guz więzadłowy. To jest powierzchnia przednio-przyśrodkowa, czyli u psa powinno być to tutaj. Co nie przedstawia nic charakterystycznego. Dalej przychodzi w koniec dalszy, który jest uformowany w bloczek kości ramiennej promieniowej, zaopatrzony w powierzchnie stawowe, które łączą się z kośćmi nadgarstka. Facies articularis carpea. Tutaj się łączy nadgarstek. Po stronie przyśrodkowej dalszego odcinka znajdujemy wyrostek rylcowaty kości promieniowej, to ten. Processus styloideus ulne, który a u konia znajdujemy dodatkowo na kości promieniowej processus styloideus, znaczy, znaczy tak, to jest processus styloideus radii, czyli promieniowa, to jest processus styloideus ulne u konia. Powstaje on tutaj, ponieważ u niego kość łokciowa kończy się tak mniej więcej w, w drugiej trzeciej. Jedna trzecia już jest, biegnie dalej bez ko kości łokciowej. Dalej. No i dalej. U świni, człowieka mięsożernej wyróżniamy wcięcie łokciowe kości promieniowej. No ale tutaj tego nie widać. Na wyrostkach, no i na wyrostkach rylcowatych wyróżniamy po jednym rowku ścięgnistym sulcus ten, tendineus. No i tutaj są rowek ścięgnisty. Tu jest jeden rowek ścięgnisty.
No i to jest też grzebień poprzeczny. No i tyle. No tak. No jak, jak rozpoznać, czy kość jest lewa, czy prawa? Otóż kość łokciowa po, powinna być przyczepiona ze strony, od strony zewnętrznej, to żeby się o siebie nie obijały. No i dlatego teraz możemy wywnioskować, że jest to kość prawa. Bo jest na stronie, bo kość łokciowa jest na stronie bocznej, a nie na przyśrodkowej, no żeby się nie obijały.
R.
Tak widać, powierzchnia jest wypukła, powierzchnia ogonowa jest wklęsła.
R.
No i również można o tym wspomnieć, że po prostu która kość lepiej i leży w dłoni. Jeżeli lepiej leży w prawej dłoni, jest to kość prawa, a jeżeli lepiej leży w lewej, to jest kość lewa. To akurat lepiej mi leży w prawej, czyli jest to na pewno kość prawa.